Czy wyobrażałeś sobie kiedyś, że budzisz się każdego dnia w praktycznie uporządkowanym domu, bez szalonego porannego pośpiechu? Dziś pokażę Ci 10 prostych nawyków, które możesz wprowadzić wieczorem przed snem, a które całkowicie odmienią Twoje poranki. Znasz to uczucie, gdy budzisz się i już masz połowę pracy za sobą? Właśnie tego Cię teraz nauczę. I zobacz, nie wymaga to wielkiego wysiłku ani godzin Twojego czasu. Zaledwie kilka minut przed snem zrobi ogromną różnicę w Twojej rutynie. Jeśli masz dość wstawania w pośpiechu, potykania się o rzeczy porozrzucane po domu i rozpoczynania dnia w stresie, ten film jest dla Ciebie. Zostań ze mną do końca, ponieważ ostatnia wskazówka jest tak ważna, że sama w sobie jest warta całego filmu. A jeśli ich nie zastosujesz, możesz być pewien, że nadal będziesz marnować cenny czas każdego ranka, czas, który mógłbyś wykorzystać na relaksującą kawę lub po prostu na spokojniejsze obudzenie się. Zaczynajmy, bo po dzisiejszym dniu nigdy więcej nie będziesz chciał iść spać bez wykonania tych drobnych czynności. Słuchajcie, pierwszy nawyk, o którym muszę Wam opowiedzieć, to zostawianie pustego zlewu w kuchni przed snem. Wiem, że to brzmi głupio, ale uwierzcie mi, to zmienia wszystko. Kiedy myjecie ostatnią filiżankę kawy, talerz obiadowy lub jakikolwiek inny talerz, który zabrudził się w ciągu dnia, przygotowujecie się do obudzenia w czystej kuchni, gotowej do użycia. Nie ma nic gorszego niż obudzenie się z pragnieniem. Pragnieniem napicia się wody lub zrobienia kawy i znalezienie sterty brudnych naczyń w zlewie. To zaczyna dzień negatywnie, pozostawiając was w złym humorze jeszcze przed śniadaniem. Więc ja robię tak. Jak tylko skończę kolację, od razu wszystko zmywam. Jeśli użyłam patelni, myję patelnię. Jeśli użyłam talerza, myję talerz. A jeśli przypadkiem zostanie coś do późniejszego umycia, przed pójściem spać szybko biegam po kuchni i zostawiam wszystko czyste i suche. Wiecie, co się wtedy dzieje? Budzicie się i możecie od razu zabrać się za robienie śniadania bez konieczności zmywania naczyń, wciąż w piżamie i wyglądając na zaspanych. Kuchnia jest gotowa na powitanie cię następnego dnia. Co więcej, gdy zlew jest czysty, cała kuchnia wydaje się bardziej uporządkowana, nawet jeśli nie umyłeś podłogi ani nie wytarłeś blatu. Niesamowite, jak wielką różnicę robi ten szczegół. Wyrób sobie więc ten nawyk. Nigdy nie kładź się spać z brudnymi naczyniami w zlewie. Na początku może się to wydawać trudne, zwłaszcza w te dni, kiedy wracasz do domu zmęczony i masz ochotę po prostu paść na łóżko, ale gwarantuję, że po tygodniu stanie się to automatyczne. A kiedy obudzisz się następnego dnia i zobaczysz ten czysty, lśniący zlew, podziękujesz mi.
Ponadto pozostawienie pustego zlewu zapobiega powstawaniu nieprzyjemnych zapachów, odstrasza owady w nocy i sprawia, że twoja kuchnia jest o wiele bardziej higieniczna. To prosty, szybki nawyk, który zajmuje najwyżej 5 lub 10 minut, ale całkowicie odmienia twoje poranki. Przejdźmy teraz do drugiego nawyku, czyli przygotowania stołu śniadaniowego poprzedniego wieczoru. Zgadza się, dobrze słyszałeś. Możesz mieć wszystko posprzątane przed pójściem spać i obudzić się ze stołem nakrytym do śniadania. Zobacz, jakie to proste. Odłóż kubki, talerze, serwetki, sztućce, wszystko, czego zwykle używasz rano. Jeśli pijesz kawę z mlekiem, zostaw kubek na stole. Jeśli lubisz jeść chleb, zostaw talerz na chleb. Jeśli używasz cukru, zostaw cukierniczkę na swoim miejscu. Możesz to wszystko zorganizować w mniej niż 5 minut przed pójściem spać. I wiesz, co to oznacza? To znaczy, że kiedy się obudzisz, nie będziesz musiał otwierać szafek, szukać kubków, brać łyżeczek, nic z tych rzeczy. Budzisz się, idziesz do kuchni, robisz kawę lub podgrzewasz mleko, a stół już na ciebie czeka. To daje poczucie komfortu i organizacji, którego nawet nie możesz sobie wyobrazić. Czujesz się nawet tak, jakby ktoś ci pomagał w domu, wiesz? A jeśli masz dzieci lub wnuki, które mieszkają z tobą, to też znacznie ułatwia sprawę, bo wiedzą, gdzie wszystko jest i mogą sobie same poradzić bez konieczności dzwonienia do ciebie wcześnie rano. Zacząłem tak robić, gdy uświadomiłem sobie, ile czasu marnuję każdego ranka na samo nakrywanie do śniadania. To było 5-10 minut, które mógłbym wykorzystać na spokojniejsze wstawanie, długi prysznic lub po prostu na delektowanie się kawą bez pośpiechu. Teraz, kiedy stół jest nakryty poprzedniego wieczoru, moje poranki płyną o wiele lepiej. I jest jeszcze jedna korzyść. Kiedy stół jest nakryty poprzedniego wieczoru, z jeszcze większą ekscytacją czekasz na śniadanie. Budzisz się i widzisz, że wszystko jest poukładane, piękne, czeka na ciebie. To daje ci motywację, by dobrze, spokojnie i bezstresowo rozpocząć dzień. Wyrób więc sobie ten nawyk. Każdego wieczoru, przed pójściem spać, nakrywaj do śniadania. Możesz nawet zostawić pokrojony chleb w zamkniętym pojemniku. Możesz wyjąć masło z lodówki, jeśli zamierzasz to zrobić rano. Krótko mówiąc, przygotuj wszystko. Zobaczysz, jak ułatwi to twoje życie i jak zyskasz cenny czas rano. Trzeci nawyk, którego chcę cię nauczyć, to posprzątanie salonu przed pójściem spać.
Znasz te poduszki, które po prostu leżą na kanapie, tak jak wszyscy siedzieli w ciągu dnia? Ten zmięty koc, rozrzucony pilot, czasopismo na stoliku kawowym, pusta szklanka, którą ktoś tam zostawił? No więc zanim pójdziesz do sypialni, rzuć okiem na salon i odłóż wszystko na miejsce. Ułóż poduszki, złóż koc i odłóż go na swoje miejsce, zanieś szklanki i talerze do kuchni, odłóż pilota, pozbieraj buty, które zostały porozrzucane. To wszystko zajmuje maksymalnie 10 minut, ale robi ogromną różnicę. Bo kiedy budzisz się następnego dnia i schodzisz do salonu albo idziesz tam na śniadanie, wszystko jest schludne i czyste. Nie czeka na ciebie żaden bałagan z poprzedniego wieczoru, a to wspaniale wpływa na twój stan umysłu. Budząc się i widząc uporządkowany dom, czujesz, że panujesz nad sytuacją, że jesteś osobą zorganizowaną i że dbasz o swój dom. Budzenie się rano w bałaganie może być zniechęcające, sprawiając, że czujesz, że ciągle musisz nadrabiać zaległości. Dlatego ten wieczorny nawyk sprzątania salonu jest niezbędny. A jeśli masz dzieci w domu, to świetny moment, aby nauczyć je również odkładać zabawki przed snem. Zmień to w rodzinną chwilę, w której wszyscy współpracują, aby przygotować dom na następny dzień. Kiedy zaczęłam to robić, zauważyłam, że śpię jeszcze lepiej. Wiesz dlaczego? Ponieważ nie kładłam się spać z uczuciem, że w domu panuje bałagan i że czeka mnie mnóstwo pracy następnego dnia. Kładłam się spać wiedząc, że przynajmniej salon jest uporządkowany i że następnego dnia mogę zacząć od tego, co skończyłam, bez konieczności sprzątania bałaganu z poprzedniego dnia. Zanim przejdę do kolejnej wskazówki, muszę Cię o coś bardzo szybko zapytać. Jeśli podoba Ci się ten film i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak bez wysiłku utrzymać porządek i czystość w domu, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowych filmów. I daj znać w komentarzach, skąd oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, gdzie mieszkają osoby obserwujące kanał. A teraz kontynuujmy, bo wciąż jest wiele ciekawych rzeczy do odkrycia. Moja czwarta rada dla Ciebie to przygotowanie ubrań na następny dzień przed pójściem spać. Dotyczy to zarówno Ciebie, jak i każdego, kto mieszka z Tobą. Zobacz, o ile to ułatwia życie. Przed pójściem spać oddzielisz już ubrania, które założysz następnego dnia i zostawisz je gotowe. Czy to wiszące na wieszaku, czy złożone na krześle, nie ma to znaczenia. Ważne jest, aby po przebudzeniu nie musieć otwierać szafy, wybierać ubrań, przymierzać ich ani zmieniać zdania. Wszystko jest już przemyślane i gotowe.
To oszczędza cenny czas rano, zwłaszcza jeśli należysz do osób, które długo zastanawiają się nad tym, co na siebie włożyć. I zobacz, dotyczy to również dzieci i nastolatków w domu. Zostaw ich ubrania gotowe na noc poprzedniego dnia, w tym skarpetki, buty, wszystko. Następnego dnia będą musieli tylko wstać, wziąć prysznic i założyć to, co już mieli przygotowane. Mniej zamieszania, mniej pośpiechu, mniej stresu. Nauczyłam się tego zwyczaju od przyjaciółki, która zawsze była punktualna i kiedy zapytałam ją o jej sekret, powiedziała mi, że zawsze zostawia wszystko gotowe poprzedniego wieczoru, łącznie z ubraniami. Od kiedy zaczęłam tak robić, nigdy więcej się nie spóźniłam z powodu wyboru ubrań. A wiesz, co jest jeszcze lepsze? Kiedy wybierasz ubrania wieczorem, masz więcej czasu na przemyślenie, na spokojne połączenie elementów, na sprawdzenie, czy wszystko jest czyste i wyprasowane. Rano, kiedy jesteś śpiąca i się spieszysz, nie masz tyle cierpliwości, więc kończysz na tym, że bierzesz cokolwiek i wychodzisz w byle jaki sposób. Ale kiedy robisz to wieczorem, masz pewność, że następnego dnia będziesz dobrze ubrana i wygodnie. A jeśli musisz coś wyprasować, prasujesz to poprzedniego wieczoru i masz to gotowe. W ten sposób budzisz się ze świadomością, że wszystko jest posortowane i wystarczy się tylko ubrać i wyjść bez żadnych zmartwień. Piąty nawyk to szybkie sprzątanie łazienki przed snem. Spokojnie, nie mówię o gruntownym sprzątaniu, szorowaniu kabiny prysznicowej, myciu płytek, niczym takim. Mówię o szybkim, konserwacyjnym sprzątaniu, które zajmuje tylko 5 minut. Wytrzyj umywalkę wilgotną ściereczką, przetrzyj lustro, wlej trochę środka czyszczącego do toalety i szybko ją wyszoruj. Zbierz mokre ręczniki i powieś je do wyschnięcia, uporządkuj produkty na umywalce. To robi ogromną różnicę. Bo kiedy się budzisz i idziesz do łazienki, wszystko jest czyste i uporządkowane, gotowe do użycia. Nie ma tu zlewu pełnego rozprysków pasty do zębów, zaparowanego lustra, ani ręcznika rzuconego na podłogę. Wszystko jest na swoim miejscu i czyste. I spójrz, szybkie sprzątanie wieczorem zapobiega gromadzeniu się brudu i eliminuje potrzebę ciągłego gruntownego sprzątania. Utrzymując łazienkę w czystości, wykonując te drobne, codzienne czynności konserwacyjne, możesz utrzymać ją w nieskazitelnej czystości znacznie dłużej, bez nadwyrężania pleców podczas szorowania. Wiem, że po męczącym dniu ostatnią rzeczą, na jaką masz ochotę, jest sprzątanie łazienki, ale uwierz mi, zaledwie 5 minut zrobi ogromną różnicę następnego dnia. A kiedy obudzisz się i wejdziesz do czystej i pachnącej łazienki, przekonasz się, że było warto.
Co więcej, szybkie wieczorne sprzątanie pomaga utrzymać łazienkę w czystości, zapobiega powstawaniu uporczywych plam i zapewnia przyjemny zapach, który wszyscy kochają. A jeśli mieszkasz z innymi ludźmi, ustal dla wszystkich następującą zasadę. Ten, kto ostatni skorzystał z łazienki przed snem, szybko ją sprząta. W ten sposób wszyscy będą współpracować i nikt nie obudzi się w brudnej łazience. Przejdźmy teraz do szóstego nawyku, czyli odkładania butów i porządkowania wejścia do domu. Znasz te buty, które walają się po drodze na środku, sprawiając, że wszyscy się o nie potykają? Cóż, przed pójściem spać zbierz wszystkie buty i odłóż je na swoje miejsce. Może to być półka na buty, pudełko, półka, nieważne. Ważne, żeby je odłożyć i zostawić uporządkowane wejście do domu. Oprócz butów wykorzystaj okazję, żeby zabrać klucze, torebkę, plecak. Wszystko, co zazwyczaj leży gdzieś w pobliżu drzwi. Odłóż wszystko na swoje miejsce. W ten sposób, kiedy się obudzisz i wyjdziesz z domu, będziesz dokładnie wiedzieć, gdzie jest wszystko, czego potrzebujesz. Nie będziesz tracić czasu na szukanie kluczy, butów czy torebek. Wszystko jest uporządkowane i łatwe do znalezienia. Co więcej, uporządkowane wejście daje poczucie czystości i porządku w całym domu. Nawet jeśli reszta domu nie jest idealna, uporządkowane wejście już samo w sobie robi dobre wrażenie. A kiedy wracasz do domu następnego dnia, wpadasz do uporządkowanego otoczenia, co jest o wiele lepsze niż wejście i zobaczenie bałaganu tuż za drzwiami. Wiem, że to może wydawać się błahostką, ale uporządkowanie wejścia do domu ma ogromny wpływ na twoje codzienne życie. Oszczędzasz czas, unikasz stresu i utrzymujesz dom w czystości. Wyrób sobie więc ten nawyk. Każdego wieczoru przed pójściem spać sprzątaj wejście. Odkładaj buty, wieszaj klucze w odpowiednim miejscu i przygotuj torbę lub plecak na następny dzień. Wystarczy kilka minut, aby odmienić twoje poranki. Siódma wskazówka to szybkie sprawdzenie całego domu przed pójściem spać. Oznacza to przejście przez główne pomieszczenia i sprawdzenie, czy wszystko jest na swoim miejscu. Spójrz na salon, kuchnię, łazienkę, wejście. Jeśli zobaczysz coś nie na swoim miejscu, natychmiast to napraw. Zapomniana zabawka, ręcznik w niewłaściwym miejscu, szklanka, którą ktoś gdzieś zostawił. To drobiazgi, których posprzątanie zajmuje kilka sekund, ale jeśli zostawisz je na następny dzień, zaczną się gromadzić i staną się jeszcze większym bałaganem. Nazywam to nocnym patrolem, bo jesteś jak ochroniarz, który robi ostatnią rundę przed zamknięciem wszystkiego. I spójrz, to szybkie sprawdzenie służy również do sprawdzenia, czy wyłączyłeś wszystko, co powinno być wyłączone.
Czy wyłączyłeś kuchenkę? Czy wyłączyłeś żelazko? Czy zamknąłeś okna? Czy zamknąłeś drzwi? To sprawdzenie daje ci poczucie bezpieczeństwa i spokoju, abyś mógł spać spokojnie, wiedząc, że wszystko jest pod kontrolą. A kiedy budzisz się następnego dnia, wiesz już, że w domu wszystko jest uporządkowane, bo sam sprawdziłeś to przed pójściem spać. Nie ma żadnych niemiłych niespodzianek, żadnego niespodziewanego bałaganu. Wszystko jest dokładnie tak, jak zostawiłeś, uporządkowane i gotowe na nowy dzień. Ten nawyk bardzo mi pomógł w zapanowaniu nad domem i zapobieganiu gromadzeniu się bałaganu. Wcześniej kładłem się spać, nie patrząc na nic, a następnego dnia budziłem się i odkrywałem, że zapomniałem czegoś wyłączyć, albo że był jakiś bałagan, którego nawet nie zauważyłem. Teraz, dzięki temu szybkiemu wieczornemu przeglądowi, kładę się spać spokojnie i budzę się ze świadomością, że wszystko jest w porządku. Zanim przejdziemy dalej, powiem Wam coś na szybko. Jeśli chcecie mieć czysty, uporządkowany i pachnący dom, nie marnując godzin ani nie wydając pieniędzy na drogie produkty, przygotowałam kompletny poradnik z prostymi, domowymi przepisami, cotygodniową listą kontrolną i profesjonalnymi trikami, które naprawdę działają. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. A teraz kontynuujmy oglądanie filmu. Ósmy nawyk, którego chcę Was nauczyć, to przygotowanie śmieci i wyniesienie ich przed snem. Wiem, że wiele osób zostawia śmieci do wyniesienia następnego ranka, ale gwarantuję, że wynoszenie ich wieczorem jest o wiele lepsze. Po pierwsze, unikacie w ten sposób zalegania śmieci w domu przez całą noc i uwalniania zapachów, zwłaszcza jeśli są w nich resztki jedzenia. Po drugie, budzicie się następnego dnia z pustym koszem na śmieci i nowym workiem gotowym do użycia. I po trzecie, nie ryzykujecie, że zapomnicie wynieść śmieci rano i przegapicie dzień odbioru. Dlatego ja robię tak. Każdego wieczoru przed pójściem spać zbieram wszystkie śmieci z domu. Wynoszę śmieci z kuchni, łazienki, sypialni, zewsząd. Wszystko starannie zawiązuję, wynoszę na zewnątrz i wkładam nowe worki do wszystkich koszy na śmieci. I to wszystko. Następnego dnia budzę się z pustymi i czystymi koszami na śmieci, bez nieprzyjemnych zapachów i gotowymi do użycia. To bardzo prosty nawyk, ale robi ogromną różnicę w organizacji i zapachu w domu, ponieważ nagromadzone śmieci są jedną z głównych przyczyn nieprzyjemnych zapachów w domu, a także przyciągają owady i niechciane zwierzęta. Im krócej śmieci pozostają w domu, tym lepiej. A jeśli w twojej okolicy śmieci są odbierane wcześnie rano, możesz mieć wszystko gotowe poprzedniego wieczoru i nie musisz się o to martwić po przebudzeniu.
Wystarczy wystawić śmieci o odpowiedniej porze, a będą już posortowane i gotowe od poprzedniej nocy. To oszczędza czas i gwarantuje, że nie zapomnisz o nich i nie będziesz musiał martwić się o nie przez kolejny tydzień. Dziewiąta wskazówka to zaopatrzyć kuchnię i dom we wszystko, czego będziesz potrzebować następnego dnia. Oznacza to sprawdzenie, czy masz kawę, mleko, chleb i wszystko inne, czego zazwyczaj używasz rano. Jeśli czegoś ci brakuje, odłóż to na następny dzień lub sprawdź, czy masz zamiennik. Sprawdź również, czy masz w łazience papier toaletowy, mydło i czysty ręcznik. Zostaw wszystko gotowe i pod ręką, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek następnego dnia. Bo nie ma nic gorszego niż obudzić się, iść zrobić kawę i odkryć, że ci się skończył. Albo iść do łazienki i odkryć, że nie ma papieru toaletowego. Te drobne braki mogą szybko zepsuć ci dzień i wpędzić cię w zły nastrój. Dlatego wykonując to szybkie sprawdzenie poprzedniego wieczoru, unikniesz tych problemów i upewnisz się, że masz wszystko, czego potrzebujesz, aby dobrze rozpocząć dzień. Jeśli masz w domu dzieci lub osoby starsze, jest to jeszcze ważniejsze, ponieważ zależy im na tym, aby wszystko było dostępne i na swoim miejscu. Dlatego przed pójściem spać zrób szybkie sprawdzenie i upewnij się, że wszystko jest w porządku. Jeśli musisz zmienić ręcznik w łazience, zmień go. Jeśli musisz napełnić dzbanek z wodą w lodówce, napełnij go. Jeśli musisz przygotować komuś poranne lekarstwo, przygotuj je. To drobne szczegóły, które robią ogromną różnicę i oszczędzają ci stresu następnego dnia. A teraz przechodzimy do 10. i ostatniej wskazówki, która dla mnie jest jedną z najważniejszych. Programowania ekspresu do kawy, czyli przygotowania wszystkiego na śniadanie. Jeśli masz elektryczny ekspres do kawy z funkcją programowania, ustaw go poprzedniego wieczoru tak, aby parzył kawę zaraz po przebudzeniu. W ten sposób obudzisz się z tym cudownym zapachem świeżej kawy, bez konieczności robienia czegokolwiek. To tak, jakbyś rano obsługiwał cię osobisty lokaj. A jeśli nie masz programowalnego ekspresu do kawy, nie ma problemu. Możesz przygotować wszystko, aby zaparzyć kawę w ostatniej chwili. Zostaw zmieloną kawę w filtrze, zostaw odmierzoną wodę w dzbanku obok kuchenki, zostaw wszystko gotowe, abyś musiał tylko włączyć kuchenkę i zagotować wodę. To drobne czynności, które oszczędzają czas i znacznie ułatwiają poranek. I spójrz, dotyczy to wszystkiego, co zazwyczaj jesz na śniadanie. Jeśli lubisz pić soki, zostaw pokrojone owoce w lodówce. Jeśli lubisz jeść owoce, zostaw je umyte i pokrojone w pojemniku.
Jeśli lubisz robić smoothie, trzymaj wszystko osobno i po prostu zmiksuj w blenderze. Im więcej przygotujesz poprzedniego wieczoru, tym bardziej zrelaksowany będzie Twój poranek. I to jest klucz do wszystkich 10 nawyków, których Cię dziś nauczyłam. Przygotuj wszystko poprzedniego wieczoru, aby obudzić się w praktycznie gotowym domu i nie musieć się spieszyć rano. Obudzisz się bardziej zrelaksowany, wypoczęty i będziesz mógł cieszyć się początkiem dnia spokojnie, popijając pyszną kawę, bez stresu i pośpiechu. Słuchaj, dotarliśmy do końca filmu i szczerze mam nadzieję, że te 10 wskazówek pomogło Ci zrozumieć, jak można odmienić swoje poranki dzięki drobnym nocnym nawykom. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Nie spiesz się, wybierz jedną lub dwie wskazówki i zacznij je stosować już dziś. Gwarantuję, że za tydzień poczujesz różnicę i przekonasz się, jak wartościowe jest poświęcenie kilku minut przed snem na przygotowanie wszystkiego na kolejny dzień. Obudzisz się szczęśliwszy, bardziej energiczny i z dużo większą ilością czasu, aby cieszyć się porankiem tak, jak na to zasługujesz. Zrób więc tak. Wybierz dwie wskazówki z tego filmu i zacznij je stosować już dziś, przed snem. A jutro po przebudzeniu zwróć uwagę na różnicę, jaką wnoszą do Twojej rutyny. Jestem pewna, że Ci się spodoba. I daj mi znać w komentarzach, która z tych wskazówek spodobała Ci się najbardziej i którą zaczniesz stosować jako pierwszą. Uwielbiam czytać komentarze i wiedzieć, jak wdrażasz w życie wszystko, czego tu uczę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj go teraz i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów z kolejnymi poradami dotyczącymi organizacji i sprzątania. Publikuję nowy film co tydzień i zawsze jest w nim coś ciekawego do nauczenia. Zanim zakończę, chcę Wam przypomnieć o czymś ważnym. Jeśli chcecie mieć czysty, uporządkowany i pachnący dom, nie marnując godzin ani nie wydając pieniędzy na drogie produkty, przygotowałam kompletny poradnik z prostymi domowymi przepisami, cotygodniową listą kontrolną i profesjonalnymi trikami, które naprawdę działają. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Warto go sprawdzić, aby odmienić swoją rutynę w praktyczny i ekonomiczny sposób. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!